Dzień dobry, dzień dobry. Przyszedłem dzisiaj troszeczkę z Wami porozmawiać, ponieważ e, zniknąłem na dwa tygodnie. Chciałbym Wam opowiedzieć, co się dzieje. E, ostatnio na live'ie poruszyłem temat sprzedaży mojej firmy i tak to po prostu było rzucone ni z gruszki, ni z pietruszki i postanowiłem ten temat troszeczkę e, pociągnąć, dlatego też dzisiaj będzie e, w odcinku o tym. Troszeczkę organizacyjnie, troszeczkę opowiem, co u mnie, e, troszeczkę Wam opowiem, jakie plany, trochę Wam opowiem o tym, co siedzi w mojej głowie i tak naprawdę, no myślę sobie, że będzie sporo, jest to, po prostu mamy sporo do obgadania, jako że jestem Wam to winny. Po pierwsze chciałbym Wam opowiedzieć, dlaczego mnie nie ma. Jak widzicie teraz, widzicie screen z mojego sklepu internetowego. W ciągu ostatnich trzydziestu dni wpadło pięć tysięcy osiemdziesiąt siedem zamówień do wysyłki. Jest po prostu tego ogrom, naprawdę, jak jest weekend, po weekendzie, teraz w poniedziałek wysłałem tysiąc pięćset zamówień, jak nie lepiej. Po prostu to jest nie do ogarnięcia, to jest po prostu logistycznie, po prostu przerosło mnie to absolutnie, dlatego że pracownicy są od rana praktycznie do wieczora, w sobotę, w niedzielę pakują, pakują, ja pakuję, wstaję codziennie praktycznie teraz o piątej rano. O, od piątej do siedemnastej to ja praktycznie jestem przez... W ogóle nawet nie siadam do komputera, tak jak lubiłem sobie posiedzieć, porozmawiać, nagrać odcinek, porobić, poszukać, po, potestować, poanalizować i, i spędzałem przy tym komputerze jednak parę godzin, mimo tego, że firma się w jakiś tam sposób y, kręciła. Teraz w ogóle nie jestem w stanie, ja od dwóch praktycznie tygodni praktycznie nie widziałem w ogóle komputera. No bo jak wracam do domu, to szybko siadam do kompa dosłownie, żeby odpowiedzieć na jakieś wiadomości, żeby, żeby ogarnąć jakieś takie... Po prostu gaszę pożary. Moje życie to aktualnie wygląda tak, że nie wiem, mam w dwudziestu miejscach pożar i tylko podbiegam, troszeczkę go gaszę i uciekam, troszeczkę go gaszę i uciekam. Były kłopoty po prostu w zamówieniu. Masakra. Jak ja sobie przypomnę to, co przeżyłem, to były jakieś najgorsze dni, dosłownie logistycznie, splot niefortunnych zdarzeń. Jest problem z towarem, jest problem praktycznie z każdym towarem. Drewno drożeje, komponenty nie przyjeżdżają, łańcuchy dostaw są poprzerywane, aukcje trzeba wycofywać, trzeba wszystko weryfikować, trzeba liczyć, żeby są potworzone, wiecie, ja potworzyłem zestawy, dropshippingowcy potworzyli zestawy, pięknie idzie sprzedaż, ale to wszystko jest po prostu nie do utrzymania. To, co się aktualnie dzieje na rynku, to jest po prostu jakaś katastrofa. Producent wysłał mi produkty, okazało się, że przygotował już paletę, do wys- cztery palety w sumie do wysłania, przyjechał tir, jeden, dwa tiry przyjechały, chciały odebrać palety, nagle z Krakowa zadzwonili, że sortownia jest pełna i nie mają przywozić więcej palet, bo nie ma tego w ogóle gdzie stawiać. Towar stoi na rampach, stoi na placu, stoi w naczepach, yy, po prostu tiry wróciły puste.
I to wszystko, wiecie, i ja sprzedaję na przykład produkt, którego nie mam, wysyłam paczki z towarem, który brakuje. W ostatnim czasie wysłałem ze swojego Allegro z siedemdziesiąt osiemdziesiąt paczek, gdzie brakowało jakiegoś produktu. I to jest kolejny chwilowe ugaszenie pożaru, no bo potem jest siedemdziesiąt reklamacji i trzeba dosłać, i trzeba generować koszty, yy, i trzeba to czasowo wszystko ogarniać. Yy, Jak przyjeżdża paleta Schenkerem do mnie wyjeżdża, to potrafi jechać tydzień. Ja po prostu mam codziennie zapewnienie na infolinii na sto procent pan dostanie, na sto procent pan dostanie, no i nie dostaje. Drewno drożeje, nie idzie tego drewna dostać, więc znowu produkty yy, brakują. Ceny wszystkiego idą i to nie idą tak po prostu o parę procent, tylko idą ceny pakowania, ceny praktycznie wszystkiego dwadzieścia do trzydziestu procent do góry. Cały czas to wszystko do góry, do góry, do góry. Jak zamówiłem sobie na przykład folię stretch, dwadzieścia czy trzydzieści rolek, no to ta folia stretch szła do mnie dziesięć dni. Ona, te paczki wyruszyły i dziesięć dni były w transporcie. Dzieje się po prostu masakra. Widzę to na przykład po tym, jak mam wysyłkę tego samego dnia. Miałem na poziomie czterdzieści procent, że klienci dostają następnego dnia, teraz już mi spadło do trzydziestu procent, a mimo tego ja wysyłam cały czas paczki w tym samym, w tym samym czasie. Nie mam czasu usunąć negatywów, nie mam czasu odebrać telefon. Są dni, że mam po prostu w telefonie siedemdziesiąt połączeń nieodebranych. Po prostu siedemdziesiąt połączeń, wiadomości również na Allegro po dwadzieścia nawet. Dzieją się po prostu rzeczy, rzeczy niestworzone. Nie jestem w stanie po prostu już, doszedłem do kresu, podnoszę już ceny, jest po prostu naprawdę masakra. Widzicie teraz pięć tysięcy osiemdziesiąt siedem przesyłek, to jest w ciągu, w ciągu ostatnich trzydziestu dni. Gdzie widzicie tutaj jak wykres w październiku, no to było po około sto sześćdziesiąt paczek, sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, tutaj mniej. Teraz już jest pod trzysta dochodzi, nie? Widzicie, dwa ostatnie dni już jest po trzysta paczek i to się teraz tak będzie utrzymywało. Także muszę to wszystko organizować. Kurierzy odbierają, kurierzy nie dają rady, na pocztę wożę paczki, no jest po prostu, jest po... <laughs> Nie spodziewałem się, że to będzie taki naprawdę młyn. Wiecie, gaszę to mówię na wszystkich normalnie płaszczyznach, że, że tutaj troszeczkę ugaszę, tu szybko odpowiem, tu dosiądę, tu odpiszę, tu załatwię, tu zadzwonię, ale no jest tego tak dużo, że nie o wszystkim jestem w stanie pamiętać i wiecie, klienci są niezadowoleni, a to świadczy o mnie w jakimś tam późniejszym czasie. Tych pięć tysięcy sto przesyłek możecie dodać sobie trzy tysiące sześćset osiemnaście przesyłek z Allegro, plus jeszcze są jakieś przesyłki e, jakieś tam z, z Facebooka, czy tam jakieś jeszcze poza takie, e, poza telefonicznie składane, no to sobie myślę, że tych zamówień jest spokojnie ponad dziewięć tysięcy aktualnie, gdzie sezon się dopiero tak naprawdę sprzedażowy zaczyna. Jakość mojej sprzedaży miałem cały czas powyżej dziewięciuset punktów, teraz już mam osiemset sześćdziesiąt, nie mam czasu do tego usiąść, nie mam czasu zadbać. E, widzicie, obrót już jest prawie dwieście tysięcy. E, nagrałem, postanowiłem, że nagram sobie wyzwanie.
No i z tego wyzwania wyszło tyle, że nagrałem chyba z dwa odcinki, no i, i, i tyłek, można powiedzieć. No bo, no bo no nie ma czasu, nie ma czasu po prostu przysiąść, zrobić, załatwić, sprawdzić, nagrać, wrzucić. Jest mi z tego powodu bardzo przykro i cały czas mam z tyłu głowy, wyobraźcie sobie, że cały czas z tyłu mam głowy, dzisiaj dobra, mam godzinkę wolną, bieg, dzisiaj mam godzinę, zrobię, ogarnę jakiś fajny odcinek, coś tam, tematy jeden, drugi, trzeci, czwarty zapisany do obgadania, jakieś aktualizacje, coś tam się dzieje, yy, normalnie cuda. Yy, I, i tego wszystkiego nie ma kiedy, nie ma kiedy i, i ja cały czas w tył, z tyle głowy mam, że jak wracam do domu dwudziesta pierwsza, już padam na twarz, mówię, może jeszcze pójdę coś, coś mówię, coś nagram, ale nie, dobra, wstanę jutro o piątej rano i jutro od piątej coś nagram, coś wrzucę, coś, wiecie. I tak z tyłu głowy i cały czas jestem sfrustrowany z tego właśnie względu, no, że, że zaniedbałem, że zaniedbałem was i zaniedbałem no to, co tak naprawdę tworzę już od dwóch lat. Nie spodziewałem się, że to będzie naprawdę taki młyn i, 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 i zatrudniam teraz jeszcze dodatkową osobę, to już będzie piąta osoba, która będzie pakowała tylko w soboty i w niedzielę. Także załoga się też powiększyła, niedawno była jedna osoba, teraz pięć, jest na pełen etat. Teraz chciałbym Wam szybko nawiązać do tego wyzwania, które, w którym miałem osiągnąć trzysta tysięcy złotych przychodu. Już podchodzę pod dwieście tysięcy, widzicie sobie, jak to ładnie rosło tutaj. sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, teraz już jest prawie dwieście tysięcy, dwieście tysięcy złotych. No ale no mówię, z wyzwania tutaj niestety nici, także, także będą, będą pewnie w przyszłości jakieś inne wyzwania, no ale teraz do świąt myślę sobie, że naj-, najbliższy miesiąc to będzie praktycznie wyjęty z życia, nie? Tylko dostawy, a wiecie, a przyjeżdżają dostawy, ja w tym miesiącu już z dwadzieścia palet przyjąłem i to wszystko ręcznie muszę wypakować, poukładać, policzyć, posprawdzać. Z dwadzieścia palet to takie minimum, bo jeden dzień przyjechało sześć, jeden cztery, tam, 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 o Jezu, może z trzydzieści palet już. Naprawdę tego towaru się przewala dosłownie tony. Każda paleta ma osiemset kilogramów, także, także pieniądze też, y, dużo większy jest przepływ, no dzieje się. No i teraz chciałbym przejść do najważniejszego, czyli do sprzedaży mojej firmy. E, oczywiście nie chcę sprzedać mojej firmy w żaden sposób, to był tylko taki rzucony temat, ale od razu po tym, jak powiedziałem, że chcę tą moją firmę sprzedać, to od razu siadłem na O L X-a, napisałem ogłoszenie o pracę. No i tak wygląda mniej więcej opis. Prowadzę sklepy internetowe, wysyłam kilka tysięcy paczek miesięcznie, poszukuję kierownika, który przejmie wszystkie moje obowiązki. Za tą funkcję, za to ogłoszenie, w związku z tym z ogłoszeniem, o, wynagrodzenie wynosi pięć tysięcy złotych na rękę.
Jak ktoś przejmie moje wszystkie obowiązki, tak jak tutaj, zarządzanie zespołem aktualnie czteroosobowym, rozwiązywanie problemów podczas pakowania przy zamówieniach wymagających interwencji, odbieranie telefonów od klientów, zamówienia, reklamacje, pytania, zamówienia towarów, przyjmowanie dostaw, jeśli jest potrzeba, pomoc przy pakowaniu paczek, obsługa zwrotu, wystawianie faktur, bieżące monitorowanie stanów magazynowych, wszystkie wystawianie aukcji w serwisach sprzedażowych. I za to, to jest miła, przyjemna, nietrudna praca, oferuje pięć tysięcy złotych. Wpłynęło, nie wiem, pięć tysięcy złotych może w mieście to jest mało, ale no myślę sobie, że na wioskowe tutaj i okoliczne to jest ładne wynagrodzenie, żeby zarabiać pięć tysięcy złotych tak naprawdę za obowiązki, które mogę dać jakiemuś też studentowi w sumie go przeszkolić. Aczkolwiek wolałbym osobę, która będzie o tym wszystkim myślała, z którą będę spędzał jakiś taki powiedzmy więcej czasu, żeby, żeby po prostu ta osoba zaczęła myśleć tak jak ja i żeby pracowała ciężko tak jak ja i żeby zwracała u- uwagę na te rzeczy co ja, żeby po prostu myślała, że jak pod, myślała w sensie o tym, że jak podejmie decyzję na przykład, że klientowi czegoś nie wyśle albo, yy, albo coś spartoli na przykład, nie spartoli, inaczej, jak coś, czasami się dzieją rzeczy z premedytacją, mówię, a wyślij inny kolor, a wyślij podobny kolor, że ta osoba po prostu potem weźmie za to odpowiedzialność, na przykład taką, że jak klient zadzwoni, no to będzie bezkosztowo można tego klienta udobruchać. Dlatego, yy, no, dlatego takie ogłoszenie jest. Przyszło trzynaście czternaście C V-ek, miałem cztery czy pięć rozmów w związku z tym. Pokazałem magazyn, pokazałem miejsce pracy, pokazałem, jak to wszystko wygląda, co sprzedajemy. I wyobraźcie sobie, że nie zaiskrzyło między nami, między w sensie osobami, z którymi się spotkałem. Bardzo dużo C V-ek było tego typu, że to po prostu jacyś tacy zwykli ludzie, bez żadnego doświadczenia, bez niczego, po prostu wysyłali mi te C V-ki. Ja myślę sobie z drugiej strony, że to fajnie, no bo taką osobę można ukształtować, przeszkolić, zrobić to, żeby po prostu konkretnie, bo ja przejmując stację paliw też miałem dwadzieścia trzy lata, też zostałem rzucony na głęboką wodę i sobie bardzo dobrze poradziłem, a tak naprawdę też nie miałem aż takiego dużego doświadczenia. Dlatego właśnie myślę sobie, że taka osoba byłaby też w jakiś sposób w porządku. No ale nie wiem, osoby po prostu, które chyba przychodzą, też sobie myślą, że to będzie, wiecie, praca za biureczkiem, własne biuro, ekspresik do kawy, yy, że to będzie, wiecie, wszystko ładne, przyjemne, milutkie, że wiecie, ja od kierownika, który zarobił mnie pięć tysięcy złotych, wymagam tego, żeby zrobił na przykład kawę yy, osobom, które pakują u mnie paczki. Żeby po prostu myślał, żeby chodził, żeby sprawdzał, żeby liczył, żeby pomagał pakować, żeby rozwiązywał problemy, że to jest praca na magazynie, taka typowa, taka typowa praca, ale no z wyzwaniami, z możliwością rozwoju, gdzie ja nawet tam oferuję więcej pieniędzy, w sensie, że te pięć tysięcy złotych to jest oczywiście na start yy, i, i, i potem w miarę rozwoju biznesu i tego wszystkiego, no to, no to jeszcze większe zarobki.
Nawet jakiś tam procent od zarobków, no bo wychodzę z założenia, że im ja więcej zarobię, tym mogę się po prostu więcej i bardziej podzielić z tą osobą. I tak samo wychodzę zawsze z założenia na kanale, że jeżeli z kimś podejmuję jakąś współpracę, coś reklamuję czy coś, no to im dana os- wychodzę po prostu, daję od siebie najpierw, a potem dopiero biorę. Więc im dana osoba, im dane osoby na przykład więcej zarabiają, czy otwierają firmy, czy ja mogę im pomóc, no to wiem, że ja koniec końców ja też więcej zarabiam. Także taką mam dewizę i no i niestety jak na razie ludzi brak. Dzisiaj będę dawał kolejne ogłoszenie, wyróżnię je, napiszę tak naprawdę, co jest obowiązkiem danej osoby i będę po prostu może, nie wiem, myślę o tym, będę Wam po prostu informował Was, jak ktoś mieszka w, prom- w promieniu pięćdziesięciu kilometrów ode mnie i chce u mnie zapierdzielać dosłownie, a nie pić kawę z ekspresu, no to, no to możecie się zgłosić, bo może akurat jakiś mój widz gdzieś tu ma blisko i go temat zainteresuje. Także mówię, dzieje się katastrofa za katastrofą, praktycznie nie mam żadnego czasu dla siebie, nie mam czasu na, nie mam czasu porządnie zjeść, nie mam czasu porządnie zadbać o siebie, nie mam czasu dla rodziny. Wstaję o piątej, kładę się o dwudziestej pierwszej spać, czasem o dwudziestej drugiej jestem przemęczony, jest po prostu katastrofa za katastrofą. <laughs> Mówię, pożar za pożarem, giną palety, przeciążone sortownie, po prostu dzieją się cuda. To jest okres przedświąteczny, ja wiem, zdaję sobie z tego sprawę, mi jest tak naprawdę fajnie, przyjemnie, tylko wiecie, trochę jestem wkurzony, że te aukcje trzeba wycofywać, te zestawy trzeba, że tutaj, tutaj takie bombardowanie wiadomościami, że słabo może się troszeczkę, nie spodziewałem się tego, nie spodziewałem się, że to tak rozpierdzielone będzie, rozpierdzieli się system, że aż będzie taka mega, mega, mega sprzedaż. Chciałbym jeszcze nawiązać tutaj do e, komentarza, że nie można sprzedawać kont na Allegro, jednoosobowej działalności tak, że nie, konto warte zero właśnie w związku ze sprzedażą. Tak to nie jest, można napisać do Allegro, Allegro zawsze można założyć spółkę, można sprzedać spółkę, można to konto przepisać, jeżeli się sprzedaje cały swój, powiedzmy, biznes, no to się sprzedaje razem z kontem na Allegro i Allegro to umożliwia. Także to tak do końca nie jest, no bo każdy tutaj, jak ja zostawiam w Allegro pięćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy złotych, no to Allegro tak od razu nie powie, o, zamykamy mu konto, ciul, że zostawiał prawie milion złotych rocznie u nas, w dupie z nim. To tak nie jest, wszystko można załatwić. No i jeszcze chciałbym się tak naprawdę skupić na rozwoju tego kanału. Chciałbym założyć jeszcze spółkę, chciałbym tak naprawdę zająć się importem. Głównym moim tutaj założeniem jest to, że chcę importować, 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 chcę do tego wrócić, chcę się tym bawić.
Nie ma tam konkurencji, co sprowadzę, to sprowadzę i naprawdę w tym temacie będę podejmował bardzo duże kroki, żeby po prostu był import, import, import. Chciałbym też wprowadzić te odcinki, w którym będą biznesy widzów, plus jakieś pomysły na biznes. Po prostu, wiecie, stęskniony jestem za, to za tym niesamowicie, za tą analizą, za tym szukaniem, analizowanie konkurencji, te live'y, na których siedzieliśmy i Alibabę przeglądaliśmy. Od stycznia, mówię, od stycznia mam mega postanowienie, że muszę tego kierownika koniecznie znaleźć, który mnie zastąpi, tamten biznes niech przynosi pieniądze, a ja się skupiam w ogóle nad czymś innym. Jak ostatnio podawałem też informację, że tak sobie, że za pięć procent obrotu mogę tam obsługiwać konto na Allegro. To było takie, z piętnaście dwadzieścia osób było zainteresowanych tematem i ja się bardzo cieszę, aczkolwiek ja bym nie chciał do końca zarządzać czyimiś pieniędzmi, bo to nigdy do końca nie wiadomo. Fajnie, że był odzew, to było moje takie bardziej badanie rynku, byłem zaciekawiony, jakie macie potrzeby jako widzowie. E, oczywiście może się w jakiś sposób tym zajmę, może kiedyś gdzieś coś w związku z tym powstanie, ale mówię, to jest tak tylko analiza, więc jak ja analizuję, jak ja rzucam temat, że chcę od Was pieniądze, albo ja rzucam temat, że chcę od Was pięć procent Waszego obrotu, no to to są też jakieś, jakieś takie analizy, co, co moim widzom jest potrzebne i po co tak naprawdę na ten kanał przychodzicie. Także mówię, dzisiaj taki odcinek, troszeczkę pogadałem, jest wariactwo, wariactwo, mam nadzieję, że Wy również trzepiecie teraz hajs, bo jest jeszcze miesiąc żniw, można powiedzieć, i, i mówię, ja przez ten miesiąc na pewno nie, nie będę aktywny, chyba że znajdę tego kierownika, ale aczkolwiek tego kierownika też będę musiał dwa, trzy, cztery tygodnie przeszkolić, żeby to też miało ręce i nogi, żeby to porządnie, żeby to porządnie szło. To tyle na dzisiaj. Będę się odwiedzał, od, będę, nie będę się odwiedzał, będę Was odwiedzał, o, będę, będę wpadał, myślę sobie, że, że coś tam, coś tam od czasu do czasu Wam jeszcze opowiem, a mówię i, i przepraszam Was przede wszystkim za to, że no mówię, no że mnie nie ma, bo też bardzo dużo dostaję informacji, czy coś się stało, czy żyję, naprawdę sporo, sporo jest zaangażowanie. Żyję, mam się dobrze, <laughs> pod pewnym względem, pod pewnym nie. No mówię, no na razie muszę sprostać temu, temu co mam, no bo nie mogę tego w żaden sposób porzucić, no bo jak jestem, mam zobowiązania wobec klientów i, i niestety, i, i niestety.